Gość Radia Vanessa.
Nie każdy o tym wie, że Magdalena Kopel, dietetyk kliniczny, która prowadzi audycję na antenie Radia Vanessa z notatnika dietetyka, jest także absolwentką pierwszego E L O w Raciborzu.
Dzień dobry, witam i bardzo dziękuję za zaproszenie. Troszeczkę w innej odsłonie, bo na żywo.
Jak pani właśnie wspomina ten czas, te lata szkolne, a przede wszystkim szkoły średniej w Kasprowiczu?
Ja przyznam, że od wczoraj w zasadzie, kiedy dostałam informację, że będę miała możliwość porozmawiania z panią na temat tego, że jestem absolwentem, jestem raciborzanką, no niesamowita fala wspomnień do mnie dotarła, aż mi się teraz głos trzęsie. Ja też nie ukrywam, że zaraz skontaktowałam się z całą swoją klasą, którzy, wszystkie osoby, które na tej, na tej grupie naszej klasowej są, no niesamowite wspomnienia <laughs> każdy z siebie zaczął wyrzucać. Połowa z nich nie jest do powtórzenia na antenie, ale faktycznie doszliśmy do takiego wspólnego wniosku, że może to tak troszeczkę jak z porodem, ale naprawdę na koniec wspomina się tylko te dobre rzeczy, więc ja nie będę chciała rzucać tutaj sloganami, że wspominam fantastycznie szkołę, ale naprawdę był to kawał historii, która jest ze mną do dzisiaj.
Pierwsze przyjaźnie, pierwsze miłości pojawiły się właśnie w szkole średniej?
Dokładnie tak. Myślę, że wszystko, co pierwsze pojawiło się tam i z tych rzeczy dobrych, i z tych złych. I może też to bym chciała powiedzieć, jeśli słuchają nas jacyś e, e, młodzi słuchacze i, i myślą o tym, że oj, no to fajnie, żeby tylko przetrwać tą szkołę teraz, a potem jak już pójdę w świat, to tam się będzie działo. No to powiem uczciwie, że pewnie jeszcze studia są takim okresem, gdzie, gdzie odrobina tej wolności jest, ale ten kierat jest już dużo większy, bo odpowiedzialność większa, więc chcę wszystkich młodych zachęcić, żeby jeżeli są w tym okresie właśnie teraz, czy tutaj u nas w którymkolwiek z liceów, czy, czy w budowlance, czy w mechaniku, naprawdę niech czerpią z tych chwil, bo to są naprawdę ostatnie chwile takiej wolności i możliwości doświadczenia, wybierania, dokonywania pomyłek, ale też doświadczania tych złych rzeczy, bo to one nas tak naprawdę kształtują na finale.
A jak nauczyciele? Byli bardziej tacy przyjacielscy, tak bardzo przyjacielsko nastawieni, czy jednak rygor był na zajęciach? Bo szkoła Kasprowicz słynie z bardzo wysokiego poziomu, nawet do dzisiaj.
Tak, tak. W tamte, tak jak pani mówi, no w tamtym etapie myślę, że też jak przesłuchiwałam sobie poprzednie audycje, to wiele osób mówiło o tym, że ta fama, ta, ta prawdziwa, potwierdzona, dobra opinia Kasprowicza mocno powiela i ja też z tamtego okresu mogę powiedzieć, że, że tak było, że też na tym bazowałam, że to była elitarna szkoła w tamtym czasie, jakkolwiek dzisiaj może to pejoratywnie brzmi, ale, ale jednak patrzyliśmy na to, że to była ta fajna szkoła. Natomiast jak sobie tak zaczęłam przypominać, czy faktycznie chodziło o tą naukę i i tą elitarność w tej szkole, czy dlatego tam gdzieś skierowałam swoje kroki, to, to zupełnie nie dlatego. <laughs> Ja Ja miałam zupełnie inny dobór.
No właśnie, a dlaczego? Dlaczego?
Po pierwsze wychowałam się w szkole w podstawówce naprzeciwko liceum, więc ja już będąc na tym trzecim piętrze, w tej siódmej, ósmej klasie z góry obserwowałam tą młodzież, która tam jest i ona mnie po prostu nakręcała do tego, żeby być po prostu jedną z tych osób. Już czułam powiew tej wolności. Po drugie, jestem silnie związana emocjonalnie i, i życiowo z obozem w Gąskach.
gdzie zarówno chór maestro przyjeżdżał, jak i sportowcy, jak i grano tam siatkówkę i ja już tą młodzież podglądałam. To już byli moi wcześniej e, idole, to już były te pierwsze miłostki, już miałam oko na niektórych panów i przede wszystkim miłość do muzyki ciągnęła mnie w tamtym kierunku. Ja też jestem wychowanicą mm, pana Franka Borysowicza. E, lata śpiewałam w Septymie pięć. E, pozdrawiam stąd i pana Borysowicza i koleżanki, ale właśnie te wszystkie takie niuanse sportowe, które jak za chwilę też będziemy pewnie rozmawiać, przewijają się w moim życiu i muzyczne, no były chyba tym najważniejszym aspektem, dla którego ja do Kasprowicza poszłam, aczkolwiek zarówno mój tata, jak i mój brat i ja i w pierwszym wyborze moja córka również w Kasprowiczu skończyliśmy.
Czyli Kasprowicz był takim spełnieniem marzeń.
Myślę, że był tym celem, który został osiągnięty. Ja też jestem bardzo zadaniową osobą, więc jak wyznaczam sobie jakieś cele, szczególnie edukacyjne, bo w tej edukacji jestem do dzisiaj, bo znowu studiuję, to myślę, że ten cel edukacyjny, a nie był łatwy. Na tamten moment trzeba powiedzieć, że mimo tego, że ja byłam wzorową uczennicą, no to z drżeniem serca czekaliśmy na wyniki egzaminów wstępnych.
A jak wyglądała dalej ta edukacja? Kiedy pani podjęła decyzję właśnie w tym kierunku, w którym pani obecnie jest, czyli dietetyka?
Jeśli chodzi o dietetykę, no to jest coś, co jak dzisiaj znowu patrzę z perspektywy czasu, to było coś, co towarzyszyło mi chyba całe życie. Nie tylko dlatego, że sport jest bezpośrednio związany z dietą, z reżimem dietetycznym. W moim przypadku, ponieważ piętnaście lat ćwiczyłam gimnastykę, no bardzo często z głodem, z robieniem masy mięśniowej, z dużymi wyrzeczeniami, ale też problemami zdrowotnymi, hormonalnymi, to ja bardzo żywo byłam zainteresowana swoim zdrowiem od niepamiętnych czasów. Zarówno sylwetkowo, jak i żywieniowo byłam bardzo zainteresowana. Później to też podkręcały moje koleżanki, bo w zasadzie w liceum to jest też taki czas, gdzie każda z kobiet się interesuje, tak? Ciało się zmienia, chce dobrze wyglądać, więc gdzieś tam z koleżankami różne dziwne rzeczy stosowałyśmy.
Tak, chcę dobrze wyglądać.
Wtedy jeszcze byłam kompletnie niewyedukowana i wiem, że masę błędów w swoim życiu popełniłam. Z wykształcenia finalnie jestem prawnikiem, co, co może kto, kilka osób wie, natomiast na pewno w szerszej, dla szerszych odbiorców tutaj już jestem znana jako dietetyk, ale z wykształcenia jestem prawnikiem. Przejęłam to rodzinnie po, po ojcu. Wybór też nie był jakiś taki skonkretyzowany przeze mnie, bo ja jestem po klasie matematyczno-fizycznej. Też nietypowy wybór, ale też po tej klasie jest, mamy wielu, wiele osób związanych z medycyną, lekarzy. Każdy, kto kończył ten matfiz, był prawie pewny, że na wymarzone studia się dostanie, ponieważ rzeczywiście ten poziom nauczania w tej klasie takiej ścisłowej no, był bardzo, bardzo wysoki, nad czym ubolewałam, bo bardzo <laughs> ciężko było mi się tam utrzymać, ale faktycznie wszyscy poszli w świat i wszyscy jakieś kariery mniejsze czy większe zrobili. Więc ja po tych studiach prawniczych zaczęłam swoją karierę prawniczą. W międzyczasie jeszcze miałam przygodę pracy w Stanach Zjednoczonych, ale jak wróciłam, to rzeczywiście tym prawnikiem byłam prawie piętnaście lat. No ale gdzieś po drodze cały czas ta dietetyka była w moim zasięgu zainteresowań i, i w takim zasięgu, żeby coś zrobić z tą dietetyką. Ja jestem jeszcze z wykształcenia i trenerem personalnym. Prowadziłam przez lata zajęcia, pewnie mnie uczestniczki zajęć fitness kojarzą.
Teraz aktualnie prowadzę zajęcia dla dzieci jako trener um, koszykówki, licencjonowany po A W F-ie, więc cały czas gdzieś ten sport i dieta były. No i w końcu podjęłam decyzję, grubo po trzydziestce, już po urodzeniu swojego własnego dziecka, że skończę te studia. Skończyłam z powodzeniem, no i marzy mi się doktorat, więc gdzieś w tym kierunku będę dalej zmierzać, więc ciągle w tej edukacji będę.
A doktorat w jakim dokładnie kierunku?
W zakresie bycia doktorem nauk, nauk o zdrowiu, ściśle z dietetyki, natomiast ten kierunek mi się klaruje, ponieważ ja dosyć płynnie przesuwam swoje zainteresowania od onkologii do chorób tarczycy i tak widzę, że to jest taka, no naj, tak dla mnie chyba najbardziej interesujący obszar i myślę, że w którymś z tych obszarów będę się doktoryzować.
A wracając do szkoły, takie wspomnienie związane ze szkołą, yy, które jak pani wspomina, to pojawia się uśmiech na twarzy.
Oj, w ogóle cała moja klasa, jak myślę o nich, to, to zawsze mam uśmiech na twarzy. I im dłużej się nie widzimy, tym rzeczywiście zapominamy o pewnych rzeczach. Natomiast tak jak wspomniałam wiele lat temu, bardzo szybciutko, chyba w ciągu tygodnia zebraliśmy się na jednej grupie, zrobiliśmy sobie taki zjazd klasowy. Oczywiście uczestniczyła w tym zjeździe już dzisiaj świętej pamięci pani Karkocha. Też bym chciała kilka słów o niej powiedzieć i o kilku innych nauczycielach. Ale jesteśmy taką grupą zwartą. Zawsze mieliśmy fajną tą klasę, wspierającą. Naprawdę wszystko dało się w miarę fajnie załatwić. Byliśmy taką nietypową mieszanką, bo dużo osób też było dojezdnych i nie można było się spotykać tutaj w mieście, więc to nas mocno dzieliło na początku, ale później jak już weszły jakieś transporty, samochody, opcja wyjazdów, no to, to często te imprezy gdzieś tam działy się również poza miastem. Jedna z najlepszych w Piotrowicach. Pozdrawiam kolegę. Także naprawdę była to grupa i imprezowa, i myślę, że intelektualnie naprawdę wysoko staliśmy, bo rozprawy na niektórych lekcjach były fantastyczne. Także naprawdę silna grupa i do tego sportowa, i do tego wokalnie śpiewająca. I ten czas był naprawdę zagospodarowany silnie pomiędzy sale, bo wszyscy lubiliśmy gdzieś tam grać i ten sport był w naszym życiu. I właśnie próby, występy, wyjazdy, wymiany, no i samą szkołę, w której, jak wspomniałam, no łatwo momentami nie było.
A czy razem poimprezujecie dwunastego grudnia na balu absolwentów?
Oczywiście, że poimprezujemy, już jesteśmy umówieni, większość osób ma opłacone, zarejestrowani są. Ja cały czas mówię, że będę ich nawiedzać nawet w Halloween, albowiem rejestracja kończy się trzydziestego pierwszego października, także już jesteśmy.
Ale już mam informację, że będzie wydłużona, także spokojnie wszyscy zdążą.
No to tym bardziej, to tym bardziej, bo mamy kilku takich leniuszków, po prostu bardzo zajęte osoby, którym gdzieś tam po drodze to wypada z głowy. Także ja zachęcam i zapraszam. Ja, jeżeli tylko oczywiście zdrowie i obowiązki pozwolą, będę zarejestrowana jestem, także cieszę się bardzo, że mamy taką silną grupę, która jakby odnawia tą pamięć o liceum i mamy tych absolwentów, którzy bardzo silnie działają w stowarzyszeniu, także też ich serdecznie pozdrawiam.
O wspomnieniach już wspomnieliśmy, czyli teraz o nauczycielach, których pamięta się tak naprawdę wyjątkowo.
Ja nawet wczoraj, jak tak w pierwszym odruchu próbowałam wspomnieć e, nauczycieli, to, to, to jest cała grupa, na którą ja akurat trafiłam naprawdę, no, mając dużo szczęścia, bo przede wszystkim jako ta klasa matwizowa trafiliśmy na panią Karkochę. No to jest, jest, był, aż ciężko, ciężko jeszcze o tym mówić, niesamowity nauczyciel. Jeżeli chodzi o ten etos pracy, była tak wyjątkowa, momentami wkurzająca, ale wiem, że zarówno mnie, jak i wszystkich innych do tego życia takiego naukowego przygotowała perfekcyjnie. Wszyscy praktycznie podostawali się na te studia, które chcieli. Osobom takim jak ja, które już od drugiej, trzeciej klasy dokładnie wiedziały, że na tablicy nic nie rozpoznają, cisnęła do samego końca i dopiero jak mogliśmy gdzieś tam odetchnąć na koniec, to pozwoliła, żeby sobie już odpocząć w tej ostatniej ławce. Ale też trafiliśmy na początki kariery w liceum pana Janiczka, który wiem, że później został też dyrektorem. No to był taki powiew wolności, naprawdę duży powiew, na którym wielu z nas się przejechało, bo profesor Janiczko przyniósł ze sobą tą wolność studencką. Pamiętamy wszyscy, jak w kurteczce i w plecaczku przez miasto przechodził, przychodził, siadał na katedrze i opowiadał tak fantastycznie o, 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 o jego własnych idolach, bym powiedziała, literackich, że my na tym płynęliśmy i tylko dzięki jednej z koleżanek, którą też serdecznie pozdrawiam, Maję, mieliśmy jakieś notatki, bo wszyscy popłynęliśmy już na pierwszym sprawdzianie. Fantastycznie opowiadał. Naprawdę wiele osób zaczęło czytać książki dzięki niemu. Ja do dzisiaj czytam, czytam wiele książek i w ogóle lubię czytać. I chyba też mu to zawdzięczam. Niewątpliwie też mojej mamie, bo jest nauczycielem polskiego, ale myślę, że dopiero on pokazał mi, jak można na to wszystko spojrzeć z pasją. Mieliśmy również lekcję z panią Majewską, która niewątpliwie wszyscy ją pamiętają. To jest osoba, o której zawsze mówiliśmy, że, że zarówno i z wyglądu, i z tego, jak prowadziła zajęcia, no to była sama klasa i piękno. Podobnie zresztą jak pani Grondalska, to jest taki epizod w moim życiu z językiem francuskim, gdzie prawie cała klasa nasza poszła na olimpiadę z francuskiego, co było nietypowe. Również etos pracy, piękna kobieta, ona, ona była francuska, jak wchodziła do klasy, to naprawdę aż pachniało krasantami. Pięknie się z nią uczyło, każdy chciał się tego uczyć i wszyscy, no myślę, że do dzisiaj tym językiem władamy dosyć biegle. Również um, pani profesor Mokra i fizyka z nią, pięć godzin tygodniowo. No nie można było się nie zżyć z taką osobą. Czy się kochało, czy nienawidziło, na pewno były to osoby nam bardzo, bardzo bliskie przez czas, jaki spędzaliśmy. Ale również osoby właśnie z sali gimnastycznej, czyli pani Ania Stenc, którą do dzisiaj spotykam na trybunach y, y, przy zawodach koszykarskich. No ten głos jest wyjątkowy, jego się nie da nie słyszeć.
Pan Michalak, z którym jestem w stosunkach takich, myślę, że przyja- przyjaźni już mogę to nazwać. No niezapomniany człowiek, zresztą on jest ze mną od podstawówki. Zaczęliśmy wspólnie, że tak powiem, swoją historię, był moim nauczycielem w podstawówce, później przeszedł do liceum i, i, i dalej tam uczy z powodzeniem. No i nie mogę zapomnieć o profesorze Motyce, który no, jest historią samą w sobie. Przygotował mnie do matury z historii, dzięki niemu dostałam się na prawo. No i na koniec, ale już to, to, to już jest sama historia, czyli maestro, z którym przeżyliśmy tak wiele, że to jest naprawdę chyba historia na książkę.
I tym pięknym akcentem kończymy dzisiejsze nasze spotkanie, a naszym gościem była Magdalena Kopel, dietetyk kliniczny, a także absolwentka pierwszego liceum ogólnokształcącego w Raciborzu. Dziękuję.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.